Szczęść Boże, witajcie. Zapraszam na kolejne spotkanie z cyklu osiem stopni do szczęścia. W naszych cotygodniowych spotkaniach z myślą świętego Jana Pawła drugiego staramy się odkryć, w jaki sposób papież Polak rozumiał i interpretował błogosławieństwo ewangeliczne. Dzisiaj kolejne wezwanie, kolejny stopień, kolejne błogosławieństwo, a mianowicie błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. W homilii podczas beatyfikacji świętej siostry Faustyny papież tak mówił w Rzymie. Co przyniosą nadchodzące lata? Jaka będzie przyszłość człowieka na ziemi? Nie jest nam dane to wiedzieć. Jest jednak pewne, że obok kolejnych sukcesów nie zabraknie niestety także doświadczeń bolesnych. Ale światło Bożego miłosierdzia, które Bóg zechciał niejako powierzyć światu na nowo poprzez charyzmat siostry Faustyny, będzie rozjaśniało ludzkie drogi w trzecim tysiącleciu. Ten papież bardzo jasno pokazuje nam, że Boże miłosierdzie jest odpowiedzią na zatroskane ludzkie serca, więc tutaj możemy szukać źródła nadziei i radości. W jaki sposób jednak mamy odkryć miłosierdzie? W jaki sposób mamy być ludźmi miłosierdzia? Na te pytania spróbujemy odkryć odpowiedzi w świetle nauczania świętego Jana Pawła drugiego. Podczas wspomnianej już homilii beatyfikacyjnej, podczas mszy świętej beatyfikacyjnej świętej siostry Faustyny, papież tak mówił dalej. Nie jest łatwo miłować miłością głęboką, która polega na autentycznym składaniu daru z siebie. Tej miłości możemy nauczyć się jedynie wnikając w tajemnicę miłości Boga, wpatrując się w Niego, jednocząc się z Jego ojcowskim sercem. Tylko wtedy stajemy się zdolni patrzeć na braci nowymi oczyma, w postawie bezinteresowności, solidarności, hojności i przebaczenia. Tym wszystkim jest właśnie miłosierdzie. To krzepiące orędzie jest skierowane przede wszystkim do człowieka, który odręczony jakimś szczególnym bolesnym doświadczeniem albo przygnieciony ciężarem popełnionych grzechów utracił wszelką nadzieję w życiu i skłonny jest ulec pokusie rozpaczy. Takiemu człowiekowi ukazuje się łagodne oblicze Chrystusa, a promienie wychodzące z Jego serca padają na Niego, oświecają Go i rozpalają, wskazując drogę i napełniając nadzieją. Zatem papież pokazuje, że aby zrozumieć Boże miłosierdzie, trzeba najpierw wniknąć w tajemnicę miłości Boga. I myślę, że taką, takim szczególnym obrazem, który pozwala nam wniknąć w tajemnicę Bożego miłosierdzia, jest męka i śmierć oraz zmartwychwstanie Chrystusa. Tam miłość Boga do człowieka osiąga swój szczyt.
I warto w takim codziennym zabieganiu znaleźć chociaż każdego dnia chwilę czasu, aby zatrzymać się i rozważyć, co wydarzyło się na krzyżu. Popatrzeć może na jakiś konkretny obrazek albo na krzyż, który wisi w naszym domu i przez chwilę zastanowić się nad sensem tego ogromnego cierpienia Chrystusa. Bo z jednej strony w tym ogromnym bólu, odrzuceniu, wyszydzeniu, także tym ogromnym fizycznym cierpieniu Chrystusa trzeba nam widzieć skutki naszego grzechu. Więc kiedy patrzymy na Chrystusa, warto zobaczyć, jak wygląda Twoje serce, jak wygląda Twoja dusza po grzechu. Ale także zrozumieć to, że źródłem każdego nieszczęścia, każdej przeciwności, która rodzi się w naszym życiu, jest mój osobisty grzech albo grzech drugiego człowieka. I to jest ważna prawda, która wynika z Bożego miłosierdzia. Może pewnie innego spodziewalibyśmy się fundamentu, ale to jest pewna kluczowa rzecz. Papież Benedykt jeszcze jako prefekt Kongregacji Nauki Wiary na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy był poproszony o diagnozę Europy, jej duchowej kondycji, wskazał, że jej największym problemem jest to, że ludzie nie widzą już źródła problemów w grzechu, że nie potrafią połączyć trudności, przeciwności, porażek w swoim życiu z doświadczeniem grzechu. Jaka jest tego konsekwencja? Nie przychodzą z tymi trudnościami do Boga. Więc jakby pierwszą rzeczą, która ujawnia nam tajemnicę Bożego Miłosierdzia, jest to, że źródłem wszystkich trudności, przeciwności w naszym życiu, że źródłem wielu nieszczęść, których doświadczamy, jest właśnie grzech, mój osobisty grzech albo grzech drugiego człowieka. I prawda o Bożym Miłosierdziu przypomina nam o tym, aby nie bagatelizować grzechów w naszym życiu. I tutaj myślę, że nieraz tak jest w naszym myśleniu, że tłumaczymy się swoje grzeszne też postępowanie, że to tylko jeden raz, że przecież nikt tego nie dostrzega, albo że wszyscy tak robią. Że niejednokrotnie dzieje się tak, że to jeszcze nie jest grzech, może to jeszcze tutaj możemy przesuwać tą, tą granicę, że to zachowanie, te słowa, taka postawa, nie, to jeszcze nie jest grzech, to, to jeszcze da się zrozumieć, da się w jakiś sposób wytłumaczyć. I w ten sposób coraz bardziej oswajamy się w naszym życiu z grzechem. Coraz bardziej staramy się z nim, <laughs> mówiąc brzydko, zaprzyjaźnić. Obłaskawiamy go, nie widząc, że tak naprawdę jesteśmy wciągani w ogromną niewolę. A zatem, kiedy rozważamy prawdę o miłości Boga, która objawia się na krzyżu, to też odkrywamy tą wielką prawdę, że nie możemy bagatelizować grzechu w naszym życiu.
Że to jest źródło naszego nieszczęścia. I my, którzy szukamy odpowiedzi, jak być w życiu szczęśliwym, to unikać grzechu, pokonywać ten grzech. A to może dokonać się tylko w tajemnicy Bożego Miłosierdzia. A zatem, jeżeli chcemy być szczęśliwi, mamy z tymi naszymi trudnymi doświadczeniami przychodzić przede wszystkim do Boga. Zobaczcie, że to ta szczególna scena z wysokości krzyża, kiedy Chrystus obiecuje łotrowi, który wyraził żal za swoje grzechy, to, że jeszcze tego samego dnia będzie z nim w Królestwie Niebieskim. To pierwszy święty jest kanonizowany z wysokości krzyża. To Chrystus zapewnia mu, gwarantuje to wejście do chwały nieba. Trzeba pamiętać o tym, że ludzie, którzy byli skazywani na karę śmierci przez ukrzyżowanie, byli to najciężsi przestępcy w tamtych czasach. A zatem takiego człowieka udręczonego, ale przede wszystkim mającego na sumieniu okropne winy, odrzuconego przez ludzi, Jezus kogoś takiego przyjmuje. Co więcej, widząc jego żal, skruchę, gwarantuje mu wejście do chwały nieba. I to jest odpowiedź dla nas, że nawet nieraz, kiedy my już nie widzimy nadziei w swoim życiu, kiedy sami czujemy ogromną nienawiść do siebie, to jest ktoś, kto mnie kocha, kto przyjmuje mnie z całą historią mojego życia, kto jest w stanie mi przebaczyć, dać mi nową szansę, pokierować moim życiem. I tym kimś jest Pan Bóg. Więc to, to błogosławieństwo zaprasza nas najpierw do tego, abyśmy sami z naszymi trudnościami, przeciwnościami, problemami przychodzili do Boga, bo w ten sposób doświadczamy szczęścia. Tylko On jest w stanie uleczyć nasze trudności, przeciwności, problemy. I teraz, kiedy chcemy też budować szczęśliwy świat, kiedy chcemy też nieść to szczęście, mieć wokół siebie szczęśliwych ludzi, to ich trzeba prowadzić do Boga, pokazywać, gdzie jest źródło ich nieszczęścia, że jest ten grzech, a jedynym, który jest w stanie pokonać grzech, jest właśnie Jezus Chrystus. I szczególnym wezwaniem wypływającym z tego błogosławieństwa jest to zaproszenie, żeby nosić w sercu obraz Jezusa, który przebacza temu, który go tak bardzo zranił, czyli przebacza mnie i Tobie. I to jest zawsze dla nas nadzieja. Ale to błogosławieństwo jest także konkretnym zaproszeniem.
Święty Jan Paweł drugi wołał: ta miłość powinna inspirować współczesnego człowieka, współczesną ludzkość, aby mogła stawić czoło kryzysowi sensu życia, podjąć wyzwania związane z różnorakimi potrzebami, a przede wszystkim by mogła wypełnić obowiązek obrony godności każdej ludzkiej osoby. W ten sposób orędzie o miłosierdziu Bożym staje się również pośrednio orędziem o niepowtarzalnej godności, wartości każdego człowieka. W oczach Boga każda osoba jest cenna. Za każdego Chrystus oddał swoje życie. Każdemu Ojciec daje swego ducha i czyni go bliskim sobie. Zatem popatrzmy, że ku budowaniu jedności, która jest źródłem szczęścia w naszym życiu, jest oparcie tego wszystkiego o Boże miłosierdzie. I teraz jesteśmy wezwani, aby to, to miłosierdzie, którego doświadczamy w naszym życiu, z którym się spotykamy, dzielić się z drugim człowiekiem. Podczas spotkania z młodzieżą w Rzymie w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku papież tak mówił: Przebaczenie jest największym znakiem zdolności kochania na drodze Boga, który nas kocha i dlatego nieustannie nam przebacza. Nie chcę przez to powiedzieć, że droga nawrócenia jest łatwa. To łaska przemia- przemiany serca, która pozwala odczuć bliską i konkretną miłość Ojca. Nie zapominaj, nie zapominaj więc, że nikt nie jest w stanie przebaczyć innym, jeśli sam nie doświadczył tego, że zostało mu wybaczone tak wiele. Wydaje się więc, że, że spowiedź jest główną drogą do prawdziwej wolności, doświadczenia zrozumienia Chrystusa, przebaczenia Kościoła i pojednania z naszymi braćmi. Ten papież pokazuje, że pierwszym jakby takim znakiem, owocem doświadczenia miłosierdzia w naszym życiu jest zdolność do przebaczenia. Czasami buntujemy się przeciwko temu, dlaczego mamy przebaczać tym, którzy nas skrzywdzili. To często wypływa z niezrozumienia tego, czym jest przebaczenie w naszym życiu. Przede wszystkim przebaczenie nie jest zapomnieniem. Nie możemy wymazać trudnych wydarzeń z naszego życia. Ale jest pytanie, czy będziemy w naszym sercu nosili z powodu tego nienawiść, gniew wobec tych ludzi, czy po prostu będziemy pamiętali o tym, aby te błędy, te trudności nie pojawiły się w naszym życiu. Nie możemy wymazać bolesnych kart z historii naszego kraju, ale z drugiej strony nie możemy wciąż jakby wracać do, do tych pewnych doświadczeń, by budować mury pomiędzy kolejnymi pokoleniami, e, chociażby na, e, narodów ościennych, którzy, które tak często najeżdżały naszą ojczyznę. Trzeba o tym pamiętać, ale aby te błędy nie powtórzyły się w historii, natomiast starać się budować jedność. To także nie jest przymykanie oczu i traktowanie tak, jak gdyby nic się nie stało. Nie, winny zawsze musi ponieść konsekwencje, musi też zadośćuczynić za swoje postępowanie. Ale kluczowe jest to, aby Też kiedy szukamy jakiegoś przebaczenia, to nie oznacza też, że ma być to pojednanie, że tej osobie mamy także rzucać się już na szyję, że, że mamy ją traktować jako kogoś nam bliskiego. Nie. Tu chodzi o taką sprawiedliwość, ale kluczem do tego jest, aby wyzbyć się gniewu, nienawiści i chęci odwetu. To jest właśnie dar przebaczenia. I tutaj zawsze trzeba patrzeć na Chrystusa i prosić o ten dar. To nie wypływa nigdy z nas, to jest po ludzku niemożliwe. Ten dar przebaczenia płynie tylko od spotkania z Chrystusem. Więc pierwszą rzeczą jest to, aby uświadomić sobie, ile razy Pan Bóg mi przebaczył, ile razy ja Jego zawiodłem, ile razy ja zraniłem Jego serce, a On za każdym razem dawał mi kolejną szansę. I tu, tu jest klucz zrozumienia, że inspiruje się doświadczony tym miłością, aby tą miłością dzielić się z drugim człowiekiem. Po drugie, trzeba też jasno nazwać, opowiedzieć, wypowiedzieć przed kimś, co wydarzyło się w moim życiu, w jaki sposób zostałem skrzywdzony, w jaki sposób doświadczyłem tego cierpienia w swoim życiu, by raz i konkretnie wyrzucić to z siebie. I to już jest też duża pomoc, duża ulga w tym, aby, aby przeżywać to, to doświadczenie. Potem trzeba zastanowić się także, dlaczego ta osoba mnie skrzywdziła. Nie chodzi tu o żadne usprawiedliwianie, ale czasami właśnie, że ktoś, kto zranił nas, okazuje się, że jego nikt nigdy nie nauczył kochać, więc też inaczej patrzymy na tego człowieka. I w końcu to modlitwa, to moja decyzja i ciągła modlitwa, by to przebaczenie dokonało się w moim życiu. Czasami jest tak, że po jednej modlitwie wszystko jest załatwione. Pan Bóg uwalnia nasze serce. Ale czasami jest tak, i to jest tajemnica, że to, że tutaj potrzeba tej walki. Może też to zranienie jest o wiele głębsze. Może też nasza wrażliwość jest o wiele większa i wymaga takiego dłuższego też procesu uzdrowienia. To jest tajemnica Boga, ale przede wszystkim to jest dar, że dzielę się tym, czego sam doświadczyłem w relacji z Panem Bogiem. Więc zobaczmy, jak to się łączy. Doświadczenie, kiedy widzę, jakim, jakim spustoszeniem jest grzech, a z drugiej strony widzę, czym jest przebaczenie, że Pan Bóg o tym wszystkim zapomina, daje mi kolejną szansę. I teraz, kiedy patrzę na swoje zranienia, staram się też na tego drugiego człowieka popatrzeć z miłością. Ale nigdy nie będzie to możliwe, nigdy nie zrozumiem sensu przebaczenia, jeżeli sam najpierw nie przeżyję głęboko tego przebaczenia, które otrzymałem od Boga. Tego nie zrozumiem, jak ważne jest przebaczenie, bez zrozumienia, czym tak naprawdę jest grzech i jak wielkim jest nieszczęście. Więc to wszystko jest ze sobą powiązane. To właśnie jest tajemnica Bożego Miłosierdzia.
Drugim działaniem, na które wskazał święty Jan Paweł drugi w osiemdziesiątym pierwszym roku w Tokio podczas spotkania z młodzieżą, jest miłość nieprzyjaciół. Tak tłumaczył tę postawę święty Jan Paweł drugi. Miłość Boga urzeczywistnia się i w pewnym sensie znajduje potwierdzenie w miłości człowieka, bliźniego, którego mamy kochać jak siebie samego. A bliźnim jest każdy człowiek bez wyjątku. Dlatego Chrystus mówi także o miłości nieprzyjaciół. Co więcej, On sam dał przykład tej miłości, gdy podczas ukrzyżowania modlił się za tych, którzy go zabili. W tym miejscu pojawia się twoje pytanie, jak to możliwe, że człowiek kocha, kiedy czuje się nienawidzony, a ponadto kiedy sam czuje, że ma nienawiść lub przynajmniej złą wolę, powiedzmy niechęć do niektórych ludzi. Rzeczywiście, z punktu widzenia naszych uczuć jest to trudne, a nawet sprzeczne, kiedy czuję niechęć lub nienawiść, jak mogę jednocześnie czuć miłość? Jednak miłość to nie tylko to, co czujemy. W miłości pozwalamy się kierować nie tylko reakcją uczuć, ale także rozważnym prowadzeniem dobra. W ten sposób uczymy się kierować naszymi uczuciami, edukujemy je. Ten Pan Jezus pokazuje nam tutaj, że miłość nieprzyjaciół to przede wszystkim nie jest taka miłość, którą darzymy bliską osobę. Tutaj jest to rozróżnienie te, tej temperatury miłości, jaką darzymy człowieka. Gdybyśmy chcieli bardzo prosto przedstawić, to miłość nieprzyjaciół to pragnienie dobra dla tego człowieka, który mnie zranił. Właśnie postawa odwrotna do nienawiści, chęci zemsty, ale właśnie pragnienie dobra dla tego człowieka. I przede wszystkim wyjawia, przejawia się ona w modlitwie. Czyli modlę się za te osoby, które, mnie, które są dla mnie trudne, które mnie w jakiś sposób zraniły. Niejednokrotnie może być to doświadczenie, że wtedy to się mnoży. To też taka ostatnia rozmowa gdzieś. Zaczęłam się modlić za osoby, z którymi pracuję, a one stały się jeszcze trudniejsze. To jest też element walki duchowej, ale to też pokazuje, że właśnie, że tu jest też rozwiązanie. Zły duch zaczyna atakować w tą dobrą myśl, to dobre działanie, które jest podjęte, aby właśnie zmienić tych ludzi. Właśnie to jest to, że to też w jakiś sposób to miłosierdzie przemienia świat. Że ja swoją postawą braku chęci odwetu, zemsty, ale dobra wobec tego człowieka, który mnie skrzywdził, który przejawia się między innymi w tym, że modlę się, ja zaczynam tego człowieka zmieniać. Dlatego zły duch chce zabić we mnie to pragnienie, ponieważ widzi, że w ten sposób może stracić pole swojego działania, bo zaczyna rozszerzać się dobro. I w ten sposób budujemy szczęśliwy świat przez miłosierdzie, że pokonujemy zło przez dobro, a źródło siły płynie od spotkania z Bożym miłosierdziem. Więc, więc to jest kolejne wyzwanie, że to nie chodzi o uczucia, o czułość, o delikatność wobec tych osób, ale o pragnienie dobra.
I to pragnienie może być właśnie, że ja nawet takiemu człowiekowi, który mnie zranił, oszukał, kiedy przychodzi do mnie o, o, i prosi o pomoc, ja mu tej pomocy udzielam. I to jest znak, tak samo jak my zraniliśmy Boga, oszukaliśmy Go, staliśmy się nieprzyjaciółmi, jak mówi Boże Słowo, przez nasz grzech, On nam przebacza. Więc znowu nie jesteśmy w stanie zrozumieć tej tajemnicy miłości nieprzyjaciół, jeżeli nie zrozumiemy tego, że my przez grzech stajemy się nieprzyjaciółmi Boga i to On przebacza nam, daje nam nową szansę, kolejną szansę na zmianę naszego życia. I po trzecie, takim trzecią postawą wypływającą z tego błogosławieństwa jest wyobraźnia miłosierdzia. I w dwa tysiące drugim roku w Krakowie święty Jan Paweł drugi mówił tak. Trzeba spojrzenia miłości, aby dostrzec obok siebie brata, który wraz z utratą pracy, dachu nad głową, możliwości godnego utrzymania rodziny, wykształcenia dzieci doznaje poczucia opuszczenia, zagubienia i beznadziei. Potrzeba wyobraźni miłosierdzia, aby przyjąć, przyjść z pomocą dziecku zaniedbanemu duchowo i materialnie, aby nie odwracać się od chłopca czy od dziewczyny, którzy zagubili się w świecie różnorakich uzależnień lub przestępstw, aby nieść radę, pocieszenie duchowe i moralne wsparcie tym, którzy podejmują wewnętrzną walkę ze złem. Potrzeba tej wyobraźni miłosierdzia wszędzie tam, gdzie ludzie w potrzebie wołają do Ojca Miłosierdzia. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. A zatem to pomoc, którą niesiemy drugiemu człowiekowi. I to jest pytanie, czy, czy ja jestem w stanie pomóc bezinteresownie drugiemu człowiekowi? Czy jestem w stanie poświęcić się dla drugiego człowieka? Jest, jakie jest moje zaangażowanie na rzecz drugiego człowieka? W jaki sposób przejawia się chociażby to w podjęciu konkretnego wolontariatu, konkretnej pomocy, czy to finansowej, czy to dzielenia się swoimi darami, talentami. To, to też wynika z tego, że zostaliśmy ukochani bezinteresowną miłością Boga, że Chrystus stał się jednym z nas, przyjął na siebie nasz grzech, nasze cierpienia, nasze bóle, poniósł to na drzewie krzyża i umarł dla nas. I my jesteśmy zaproszeni do tej samej postawy solidarności z potrzebującymi, aby nosić ich bóle, nosić ich cierpienia przez konkretną pomoc, którą przychodzimy. A zatem drogą do szczęścia jest otwarcie się na prawdę o Bożym miłosierdziu, bo źródłem nieszczęścia jest grzech. Kiedy przychodzimy z naszymi grzechami i też skutkiem grzechu, czy to naszego osobistego, czy też innych ludzi do Boga, odzyskujemy szczęście. Ale to szczęście e, też niesiemy, przemieniamy świat na lepsze, kiedy tym darem miłosierdzia dzielimy się przez przebaczenie, ale tutaj przede wszystkim odzyskując pokój serca, bo przebaczenie jest dla nas, aby odzyskać pokój serca, wyzbyć się nienawiści, gniewu. To, o czym mówiliśmy chociażby przy błogosławieństwie tych, którzy są cisi i pokornego serca. To miłość nieprzyjaciół, kiedy zło pokonujemy przez dobro i przez pomoc drugiemu człowiekowi. To jest też bezcenne doświadczenie. Wdzięczność w oczach człowieka, któremu udało się pomóc, jest bezcennym doświadczeniem w naszym życiu. I w ten sposób stajemy się szczęśliwymi, kiedy widzimy, że dobro rozszerza się. To jest tajemnica Bożego Miłosierdzia. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam za tydzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.